Dzień dobry, dzień dobry. Ja zabieram się za moje śniadanko. Zrobiłam sobie dzisiaj te grzanki z czosnkiem i pasta awokado, tuńczyk, serek i bazylia. Musiałam już wykorzystać to awokado, bo jeszcze chwilę i już by pewnie zgniło, a teraz jest takie bardzo dojrzałe, także życzę Wam smacznego, jeżeli też jecie śniadanko. Życzę pięknego dzionka. U nas za oknem zima znowu. Pamiętacie, jak Wam pokazywałam, że już jest praktycznie wiosna, fajnie zielono się robi? To teraz sypię. Także bałwany, o których jeszcze nie ściągnęłam, wpasowały się w klimat. Także no, nie zadawala mnie to, ale cóż zrobić. Dobra, zabieram się za śniadanie. Smacznego. Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Słuchajcie, nagrywam vloga tak na spontanie, totalnie. Ostatnio zaczęłam coś nagrywać, więc śniadanie, które widziałyście przed chwilą, było jedzone przedwczoraj. Ale przez ostatnich tutaj, w sumie tak powiem Wam, że ten tydzień, mamy już dzisiaj czwartek, a ja mam tak totalnie pokręcony i zawalony, latam non-stop po lekarzach. Mam troszeczkę badań i to jest tak wszystko zostało rozwleczone w czasie, więc słuchajcie, no nie chce mi się za specjalnie odpalać kamery, bo praktycznie codziennie w tym tygodniu byłam w przychodni i właśnie dzisiaj na 11:30 też jadę znowu do lekarza, ale bez problemu, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Zobaczymy, jak jeszcze dzisiaj będzie u jednego lekarza właśnie na USG jadę po prostu, także no ciekawa jestem, mam nadzieję, że wyjdzie wszystko ok. Słuchajcie, wczoraj myłam sobie włosy, produktami, które zamówiłam sobie na estyl.pl. Będę miała kod rabatowy, bo z tego, co mi właśnie Karolina pisała, która zajmuje się marketingiem właśnie w tym sklepie. Będę miała kod rabatowy, także napiszę Wam tu na dole pod tym filmikiem i w opisie gdzieś tu może się wywinie, bądź i jeszcze napiszę Wam w jednym filmie, tak mówię chaotycznie troszeczkę, bo dzisiaj teraz Wam pokażę po prostu, co sobie zamówiłam, a w kolejnym filmie, jakimś kolejnym vlogu będzie takie troszeczkę podsumowanie, jak ja to używam i tak dalej. Dobra, więc szybko Wam pokażę, co sobie właśnie zamówiłam. Po pierwsze, skończył mi się mój lakier do włosów i zamówiłam sobie taki wielgaśny lakier z marki Goldwell, piątka, półlitrowy. Ja, słuchajcie, lakier do włosów używam często do jakichś sesji zdjęciowych, ale też na sobie używam go bardzo często, jak mam ten taki kok ulizany, jak tu mam wszystko ulizane, żeby mi tutaj włoski baby hair nie wylatywały, to idzie właśnie lakier. Później zamówiłam sobie taki zestaw właśnie z Joico, słuchajcie. Teraz w sklepie Estyl możecie zamówić sobie takie bardzo fajne zestawy. O, w takim opakowaniu przychodzą i ja zamówiłam sobie akurat do włosów, żeby dodać im objętości, czyli szampon i odżywka dodający włosom objętości. I tutaj mamy 250 ml odżywki i 250 ml, tak, dobrze mówię? Nie, 300 szamponu, 250 ml odżywki. One tak przychodzą właśnie w takim ładnym opakowaniu. Słuchajcie, bardzo fajny pomysł nawet na prezent dla kogoś z Waszych bliskich. Jak wiecie, marka Joico to jest dosyć porządna i profesjonalna marka do pielęgnacji włosów. Także to już jest któryś z kolei kosmetyk u mnie z tej firmy. Wczoraj myłam nimi włosy i wydają się tak faktycznie, jakby te włosy takie były troszeczkę grubsze, jakby były takie właśnie objętościowo ok. Natomiast wczoraj nie domyłam sobie porządnie, słuchajcie, skóry głowy tutaj u nasady i tutaj mam takie przeciążone, po prostu nie domyłam tutaj u czubka, więc dzisiaj sobie tak o w koka spięłam. I ostatnią rzeczą, jaką zamówiłam właśnie w Estyli, słuchajcie, jest to taka kuracja marki Kemon, kuracja z 12 takimi, widzicie, buteleczkami. I słuchajcie, jest to kuracja dosyć droga, kosztowna, ale tutaj producent nam obiecuje, że przestaną nam włosy, przeciw wypadaniu włosów, aby przyspieszyć ich porost, żeby je wzmocnić.
Siemanko, słuchajcie, siedzę już w aucie, jestem po lekarzu i przy okazji jak jechałam do miasta, odebrałam sobie przesyłkę, bo listonosz akurat stał i słuchajcie, przyszła do mnie jakaś przesyłka, taka w ogóle niespodzianka bardziej, ale to nie jest niespodzianka, bo z tego co dobrze kojarzę, słuchajcie, to jakoś w zeszłym roku, to był chyba zeszły rok, październik, Napisała do mnie jakaś firma zagraniczna w ogóle. Po pierwsze, totalnie nie mogę sobie przypomnieć, słuchajcie, co to była za firma. E-Sticker Team? Dostałam karteczki. No tak to miało być świąteczne. Ja pamiętam, że jakoś miesiąc temu do mnie pisali, że przesyłka się opóźni, bo coś tam, coś tam. Okej, dobra. Macie tutaj firmę, jakbyście chciały sobie zerknąć i zobaczyć. I to miała być typowo taka właśnie świąteczna przesyłka. Także o, naklejki, które zaraz Antosia będzie wykorzystywać. Prześliczne, przesłodkie. Dostałam taką karteczkę. Czytam, co tu jest. Liścik. Patrzcie w ogóle, jaka koperta. Mały książę. Mały książę z różą przykrytą. Bardzo podobny do tego tatuażu, co tutaj mam, bo ja mam tutaj właśnie wytatuowanego małego księcia. No i tutaj jest liścik z przeprosinami, że tak późno przesyłka do mnie dotarła i tak dalej. Także korzystając właśnie z okazji, że no, że już jestem po czasie, jeszcze mam praktycznie 40 minut na wykorzystanie karty parkingowej, więc sobie to otworzymy. Papier jest bardzo ładny, w ogóle tak fajnie zapakowany, słodko. Otwieram. Myślałam, że to jest pudełko, ale to jest papier, a w środku, słuchajcie, jest chińskie litery jakieś. O wow! Ojej, kurczę, to jest coś dla dziecka. Patrzcie, to jest lampka Flying Bird Music Light. Lampka z ptaszkiem. Z ptaszkiem, który wydaje dźwięki. Co to jest? Antosia będzie miała. Pewnie podejrzewam, że pewnie baterię będzie trzeba tu, kurczę, kupić. Ładny gadżecik. Aha, dobra, możemy tutaj na USB. Dobra, to ja może podepnę to do telefonu. Tak? Okej, no. Tak to wygląda. Czekajcie, odepnę sobie kabelek. Tak, babeczka tu stara pani patrzy na mnie. Ogląda, jak Kaśka nagrywa. Czekajcie, odepnę ten kabel. Podepniemy tu. Podepnę do telefonu. Tylko nie wiem, jak będzie z głosem. Nie. To nie będzie, słuchajcie. Nie będzie mi to grało. O, nie mam tu nawet możliwości gdzieś wejścia. Dobra, weźmiemy to do domu, przetestuję w domu. Myślałam, że jak podepnę do telefonu kabelek, ta końcówka do słuchawek, to będzie działać, ale nie działa. Dobra, w każdym razie okej. Będziemy sprawdzać i próbować w domu. Także słuchajcie, ja jadę teraz jeszcze do Pepco, skoczę.
Bo akurat jestem tu niedaleko, więc sobie schowam to. Śmieci trochę mi się tu nazbierało, makulatura, więc za chwilę jak wysiądę z samochodu, to sobie pewnie to wyrzucę do śmieci. Okej. Tu mam liściki. Zapinamy pasy i jadę do Tesco, do Pepco. No dobra, jeszcze tak korzystając z okazji, że jeszcze siedzę, to przedtem Wam zaczęłam mówić, ale przyjechał mąż z pracy, więc trzeba było mu nałożyć obiadek. Dzisiaj robiłam, słuchajcie, fasolkę po bretońsku i tą fasolkę robiłam od samego rana i mamy godzinę 12 za 10 i ja jestem, słuchajcie, tak cholernie głodna, że skoczę sobie tylko do tego Pepco i jadę do domu jeść fasolkę, a jutro też będę chyba nagrywała vloga, ale to będzie taki bardziej vlog jako wizyta, ponieważ dziewczyny, jadę jutro do Kasi, salon odnowy biologicznej Alter Ego w Tuchowie i będę, słuchajcie, jadę bez makijażu i będę sobie wymrażać te tutaj to na czole, co mam. Także jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Muszę Wam się przyznać, że będzie to moja pierwsza wizyta w salonie kosmetycznym. Ja nigdy nie korzystałam z tego typu usług, jakoś uważałam, że mi to nie jest potrzebne. Zabiorę też ze sobą wszystkie produkty do pielęgnacji twarzy, które teraz używam, żeby Kasia mogła zerknąć sobie. A ostatnio jak byłam właśnie w niedzielę nagrywać u niej w salonie filmik na ten kanał do przegadania by Mixit, który naprawdę bardzo, bardzo fajnie popłynął nam ten czas, to ta rozmowa naprawdę świetnie. Także będziecie mogli tą rozmowę zobaczyć tylko na kanale właśnie, na kanale Przegadane by Mixit, na który już teraz Was zapraszam i co jakiś czas będę, słuchajcie, Was kusić takimi wzmiankami i zapowiedziami, bo uważam, że bardzo dużo fajnych treści będzie na tym kanale. Także jutro tak na swój kanał nagram chyba właśnie tą wizytę u Kasi. Te tutaj, te takie podskórne coś, co ja mam. I to nie są wypryski. Kasia w ogóle mi uświadomiła, że to mogę sobie roznosić, że tego robi się tam z jakimś czasem coraz więcej przez te szczoteczki, które używam. Także no, jutro jadę bez makijażu, nie opalam się na razie samoopalaczem, schodzi mi samoopalacz, żeby Kasia mogła zobaczyć, jak ta moja cera wygląda. Więc no nie ukrywam, że jestem tego ciekawa, czy faktycznie to mi tutaj na czole zniknie i tutaj mam na policzkach takie coś mi też tutaj, o, takie wyszło, także dobra, jadę do tego Pepco, jadę do Pepco i jadę do domu i tak, i jeszcze bliżej domu może, słuchajcie, nagram ten carvlog. Dziękuję Wam serdecznie za komentarze, które zostawiłyście pod ostatnim carvlogiem, że kiedyś poruszałam jakieś takie, wiecie, poważniejsze tematy.
I teraz, no ja wiem, kiedyś miałam, słuchajcie, więcej czasu, jak jest Antosia. Antosia wymaga bardzo dużo uwagi, bardzo dużo czasu zajmuje, no bo to jest małe dziecko, dziecko pełne energii, jest jej pełno, więc od września, jak pójdzie do przedszkola, będę miała do godziny 13, no powiedzmy do tej 13, dużo więcej czasu, wiadomo, obowiązki obowiązkami, ale będę miała spokój, ciszę. I w ciągu dnia, tak do południa, słuchajcie, wystarczy godzina czasu, żebym mogła nagrać jakieś fajne materiały, także podejrzewam, że od września jakichś tam bardziej merytorycznych filmików będzie u mnie na kanale trochę więcej niż teraz jest. A teraz na razie merytoryczne i konkretne tematy nagrywam, słuchajcie, na kanał Przegadane by Mixit. Także cieszę się ogromnie. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam, bo nie chcę, żeby ten vlog też długo trwał, także odpalam samochód, schowam sobie tylko okularki, bo już nie ma takiego słońca i jadę jeszcze do Pepco. Zobaczymy, co tam jest, także najwyżej Wam pokażę. No dobra, słuchajcie, jadę do domu, w końcu jest godzina 13. W sumie teraz wybiła, jeszcze jakaś mała stłuczka przy wyjeździe z Tarnowa była, tir z czymś tam, nie wiem, ale w końcu wyjechałam, jadę do domu, jestem tak głodna, że wilka, bym, jak to się mówi, wilka z krowę z kopytami, konia z kopytami <laughs> się mówi. Jeszcze sobie tylko do sklepu tutaj do nas, do spożywczego zajadę, żeby kupić coś do jedzenia. Słuchajcie, byłam teraz w Tarnowie, jak się jest na Tarnowskiej, ten Sortex, ten Lumpex. Byłam tam, podeszłam tylko z tego względu, że chciałam zobaczyć za jakimiś pierdołami, gadżetami, dodatkami, coś pod sesje zdjęciowe. Kupiłam wazonik szklany i kupiłam ten taki, to na jajko osadzone, na jajko na miękko, wiecie, to takie, taki słoiczek, taki stojaczek dla Antosi. No i kupiłam płyn do płukania, taki niemiecki jakiś. I wiecie co, znalazłam takie dosyć fajne buty, botki czarne z Graceland, czyli ta CCC firma chyba, nie? Na Lenę, takie ala skórkowe, takie wiecie, zamszowe, trochę przytarte, także teraz by jeszcze prześmigała. Wkładka nic nie poniszczone, tylko czubki tego zamszu były obtarte i sobie myślę, a może zadychę będą, to teraz będzie miała tak do śmigania, bo dosyć fajne były. Patrzę, babka mówi 35 zł. Odłożyłam. No chyba ich pojebało, jak tam mają kurde drogo te szmaty. Tam słuchajcie, mają bardzo duży metraż, duży lokal, więc tam jest totalnie najgorszej jakości ciuch. My tam czasami wstępujemy typowo pod takie jakieś pierdoły. Kiedyś kupiliśmy bardzo fajne szklanki, takie rzeczy. Ciuchów to tam jeszcze nigdy nie kupiłam. Kiedyś Firankę tam chciałam kupić, bo taka ładna była. Kurde, 60 zł. No chyba ich porąbało. Tak drogo, słuchajcie. No, także musiałam się tym wyżalić, ale kupiłam za to w Pepco fajny komplecik dla Antosi, bo byłam wczoraj w Tarnowie byliśmy i Lenkę obkupiłam w Sinsayu, kupiła sobie całą stylówkę, kupiła spodnie, koszulkę, okulary, kolczyki. No i dzisiaj kupiłam coś dla Antosi, taką sukieneczkę z kolekcji Minnie Mouse, czyli ta Disneyowa, nowa kolekcja, bardzo ładna i do tego jej kupiłam bluzeczkę, to Wam później pokażę. Także teraz dojeżdżam do domu, bo no jeszcze nie dojeżdżam, jeszcze jadę, bo jeszcze <coughs> kawałek za mną. Także tyle, słuchajcie, w temacie. Przedtem tam troszkę pogadałam do Was, to dzisiaj zmontuję tego vloga i opublikuję go jeszcze dzisiaj, a jutro będę nagrywała, myślę, tą wizytę właśnie u Kasi. Oczywiście się jej zapytam, czy się zgadza i tak dalej. Myślę, że się zgodzi. Dobra, to trzymajcie się cieplutko. Jeszcze wam później właśnie, jeszcze później wam pokażę, jak działa ta lampka, która mi przyszła. W ogóle nie wiedziałam, że taka lampka przyjdzie. No ale okej, dobra. Uciekam. Później jeszcze się odezwę tylko tak na zakończenie.
Dobra, słuchajcie, jestem już w domu. Podłączyłam tą lampeczkę. Jak widzicie, nie wiem na ile tutaj, kurczę, ten telefon to oddaje, ale światełko się zmienia tu. Ten delfinek, czy co to jest? Delfinek. No, niby ptaszek, ale taki, no takie to <laughs> zwierzątko. Zmienia kolor i słuchajcie, to jest głośnik. Ja nie myślałam, że tu jakaś w ogóle muzyczka leci, ale to jest głośnik. Podpinamy do kabelka, łączy się to z Bluetooth i możecie swojemu dziecku włączyć właśnie jakąś specjalną kołysankę na wieczór, na noc. Ja tutaj właśnie podpięłam, o, akurat Sanah. Fajny, ale powiem Wam, że naprawdę bardzo porządny głośnik. Może ja zatrzymam, żeby mi <clears throat> nie zablokował YouTube filmiku, ale powiem Wam, że bardzo fajny gadżet. Można postawić przy łóżeczku właśnie dziecka, odpalić właśnie, czy też na komputerze, na telefonie, nieważne gdzie tam macie, łączy się to z Bluetooth, albo możecie po prostu podpiąć jakiś kabelek i słuchajcie, uruchamiacie. Także o, tak wyłączamy, dotykowo się włącza, teraz jest inne światełko. No i słuchajcie, no tak to świeci. Także fajny gadżet, naprawdę bardzo mocny głośnik. Słuchajcie, także teraz ja sobie odpalam muzykę Sanah, będę sobie słuchała właśnie i ogarniam chatę.
A teraz już, słuchajcie, zakończę tego vloga. Miałam Wam pokazać zakupy, jakie zrobiłam w Pepco, ale ubrałam już Antosię w te ciuszki, w tą sukieneczkę i bluzeczkę i poszła sobie właśnie do dziadków. Kupiłam Mijusi, kupiłam Momo dwie takie zwykłe plastikowe miseczki na taką karmę bardziej mokrą. Dla Mijusi różową, a Momo ma szarą. Takie zwykłe plastikowe. I co jeszcze kupiłam? Kupiłam wazonik, kupiłam to jajeczko i tyle. Nawet nie będę Wam, słuchajcie, tego pokazywać, bo nie ma sensu, bo już też troszeczkę tego pochowałam. I słuchajcie, zabieram się dzisiaj, zjadłam już, ale później po południu będę robiła szakszukę. Mamy smaka, bo jakiś czas temu robiłam i ostatnio gdzieś nawinęła mi się na internetach i ten. No i tak pomyślałam, że zrobię. Teraz nie mam podpiętego nawet mikrofonu, bo ostatnio któraś z Was mi mówiła, <laughs> że szkoda, że już nie używasz mikrofonu, ale ten mikrofon, który ja miałam, Antosia mi zjadła, w cudzysłowie. Gdzieś ugryzła jakiś kawałek i po prostu się zepsuł. A to kurczę, nie są jakieś tanie rzeczy za 5 zł. Kupiłam teraz taki podwójny. Podwójny z tego względu, że jak nagrywać będę te filmiki na kanał Mixit, to też dobrze by było, żeby był lepszy głos. Także dziewczynki, chłopaki, ja się już z Wami dzisiaj żegnam. Odpalę sobie muzykę, ogarnę chatę, nałożę sobie właśnie te ampułki na głowę, te Kemon. Jeszcze ich nie używałam, to może jeszcze później Wam, może na Instagramie pokażę. Już mi się nie chce, chcę zakończyć tego vloga. No bo mam trochę roboty w domu, jest godzina 2:30, więc póki jestem sama, to włączę sobie głośniej muzykę, posprzątam, poogarniam i będziemy już siedzieć w domku, a jutro zabiorę Was ze sobą do Kasi. No, także dobra, uciekam, trzymajcie się, życzę Wam miłego tygodnia, no i widzimy się w następnych filmach i zapraszam oczywiście na mojego Instagrama. Dobra, uciekam się, pa, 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 pa.